Dobry wieczór, kochani. Namaste. Mam nadzieję, że miałeś dzisiaj wspaniały dzień. A nawet jeśli nie, to mam nadzieję, że ta medytacja pomoże Ci połączyć się z wewnętrzną miłością i będzie przestrzenią ukojenia. Znajdź wygodne miejsce, usiądź z prostymi plecami, oprzyj się o ścianę albo o łóżko, albo po prostu połóż się wygodnie. Otul się ciepłym kocem. Zamknij oczy i otwórz serce na uspokajającą energię, która płynie z bycia tu i teraz, z otwarcia się na miłość, na piękno i na relaks. To jest Twoja strefa relaksu po może ciężkim albo męczącym dniu. To jest Twoja strefa relaksu tylko dla Ciebie. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Oddech jest bardzo ważny w każdej praktyce medytacji i jogi. Oddech jest naszą kotwicą do tu i teraz, naszym uziemieniem. Głęboki wdech przez nos i pełen wydech przez usta. Możesz nawet westchnąć delikatnie, naprawdę pozbywając się całego napięcia z całego dnia. Kontynuuj oddychać głęboko i spokojnie. Możesz wydychać powietrze przez usta albo przez nos.
I bądź otwarty na ten pełen relaks i ukojenie. Zrelaksuj najpierw całe ciało, wiedząc, że jeśli ciało nie jest relaksowane, jeśli ma w sobie dużo napięcia, to często możemy czuć też napięcie i dyskomfort w naszych myślach. Więc teraz z każdym wydechem poczuj, jak energia miłości relaksuje całe twoje ciało. Ciepła i kojąca energia wpływa we wszystkie miejsca, gdzie ciągle masz napięcie, gdzie czujesz dyskomfort. Głęboki wdech i pełen wydech. Poczuj, jak wtapiasz się w łóżko, w podłogę i w ziemię. Z każdym kolejnym wdechem poczuj świeżość, świeżą energię pokoju przepływającą przez całe twoje ciało. Relaksujemy teraz bardziej i bardziej nasz umysł. Wszystkie myśli, które sprawiają, że czujesz się ciężko. Wszystkie zmartwienia i troski. Wiedz, że jedyny moment, który jest dla ciebie dostępny i w którym możesz coś zmienić, to tu i teraz. A im bardziej poddasz się temu flow, temu przepływowi życia i przepływowi energii, tym łatwiej będzie ci naprawdę docenić ten teraźniejszy moment, zamiast zamartwiać się o przyszłość. Więc teraz z każdym kolejnym wdechem świadomie uwolnij się od tych ciężkich i ciemnych myśli. I z każdym wdechem wdychaj energię uspokojenia, energię relaksu, która przepływa przez cały twój umysł, twój mózg i całe twoje ciało.
Zauważ też, jakie emocje są dzisiaj w tobie, do jakich emocji czujesz się zbyt przywiązany i jakie emocje ciążą ci na sercu. Wiedz, że emocje są piękne i są naturalną częścią naszego ludzkiego życia, ale nie musimy się do nich przywiązywać. Nie musimy się z nimi identyfikować. Więc teraz z każdym kolejnym wydechem uwolnij te emocje. Uwolnij wszystkie negatywne myśli, negatywne uczucia, wszystko, co blokuje cię przed cieszeniem się życiem, przed miłością, przed otwarciem się na pełen spokój. Kolejne wydechy możesz robić głębokie i przez usta, naprawdę czując, jak pozbywasz się tej całej ciążącej ci energii. Kontynuuj oddychać głęboko i spokojnie, czując coraz więcej lekkości i świeżości wewnątrz. Więcej przestrzeni w twoim sercu i więcej boskiego uspokojenia. I zauważ teraz, jakie energie przez ciebie przepływają. Czy czujesz się w pełni połączony z miłością, z siłą i twoją wewnętrzną mocą, radością z życia? Czy nadal trzymasz się jakichś energii, które nie są dla ciebie zdrowe, które cię w jakiś sposób blokują i od których chcesz się po prostu uwolnić?
Przez następne kilka wydechów wyobraź sobie, jak wszystkie energie, które nie służą Twojemu wyższemu dobru, rozpływają się, opuszczają całe Twoje ciało, opuszczają Twoją wewnętrzną przestrzeń i nie są już częścią Ciebie. Z każdym wdechem jeszcze więcej miłości, jeszcze więcej spokoju i ukojenia. Z każdym wydechem otwieraj Twoje serce jeszcze bardziej i połącz się z ziemią, która daje nam tak dużo siły, harmonii i balansu. Cudownie. Bądź świadomy, jak się teraz czujesz wewnątrz po zbalansowaniu Twojego ciała fizycznego, mentalnego, emocjonalnego i Twojej energii. Wiedz, że kiedykolwiek czujesz się gorzej, kiedykolwiek czujesz dysharmonię i dyskomfort, możesz połączyć się z energią Twojego serca, powrócić do tego momentu tu i teraz i za pomocą oddechu świadomie pozbyć się wszystkiej energii, emocji i myśli, które nie są dla Ciebie najlepsze.
Ten pokój wewnętrzny, który czujesz w sobie, jest zawsze obecny. Czasami tylko odwracasz się od niego i o nim zapominasz, ale on jest zawsze tu i teraz. Jeśli chcesz, możesz zostać w tej przestrzeni, w tej miłości i uspokojeniu jeszcze dłużej. Słuchaj swojego oddechu i łącz się z delikatnym przepływem energii wewnątrz ciebie. Jeśli powoli już chcesz zakończyć naszą medytację, zacznij ruszać stopami, rękami, palcami u rąk. Może nawet rozciągnij się delikatnie, rozciągnij swoją szyję, rozciągnij ramiona nad sobą i przynieś dłonie do swojego serca. Poczuj, jak bije twoje serce. Poczuj tą obecność i trzymaj tą miłość w sobie, dziel się z nią innymi i dziel się tym spokojem. Gdziekolwiek idziesz i gdziekolwiek jesteś. Naprawdę warto. Bardzo dziękuję za Twoją obecność. Jeśli ta medytacja Ci się podobała, polub to wideo i skomentuj. Naprawdę bardzo to doceniam. Dziękuję. Peace and love. Namaste.